Witam Was, moi drodzy, na dniach otwartych u, w Motorlandzie, czyli u importera marek takich jak Benelli, Q J Motor czy M B P. I tutaj będzie kilka motocykli, które będę chciał Wam pokazać. Chociażby nie taki najświeższy już, ale sprzęt, który ewidentnie muszę porwać w końcu. Znam ten silnik, jeździłem siedem pięć dwa S, ale tutaj wydaje mi się, że w takim nadwoziu lekko terenowym, na tych kołach z podniesionym zawieszeniem to będzie miało sens. Na papierze motocykl, który jest bezsensowny, bo ma za dużo, znaczy nie ma za dużo mocy w stosunku do masy, ale z kim bym nie rozmawiał, to wszyscy mówią, że ta maszyna ma coś w sobie. Wersja szosowa troszkę mniej, ale ta, ta wersja trail jak najbardziej robi robotę. No i nawet na mnie pasuje, chociażby tego już Wam pokazywałem, jest na kanale materiał. Ciekawy silnik, który bardzo chciałem poznać. I najfajniejsze już się umówiłem, a teraz Wam pokażę taką zajawkę modelu, na który najbardziej czekałem od marki M B P. No to się prowadzący troszkę potargał. Nieważne, nieważne, nieważne. Potargał tak samo jak targa moimi emocjami ta maszyna, która za mną stoi. I intrygowała mnie i intryguje też Was. Może nie ta maszyna konkretnie, ale na pewno, chociaż ta też, ale na pewno marka M B P Morbidelli,
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
czyli Moto Bologna Passione. Ja już mówiłem o tym trochę i pewnie każdy zainteresowany wie trochę więcej i też troszkę więcej powiem w tym temacie, jakby dostanę go na testy, bo na takie się właśnie dziś zapisałem, natomiast tego <laughs> musiałem porwać na takie, wiecie, pierwsze wrażenia i powiem Wam, że jest jako tako, czyli po japońsku, najkrócej rzecz ujmując. Wydaje mi się, że będzie dobrze. Jest taki solidny, na pewno nie tak terenowy, jakby już gdzieś tam na forach czytałem, ludzie się zastanawiali, czy to jest maszyna dobra w teren. Nie, to nie jest maszyna dobra w teren, to jest ciężki krążownik szos z możliwościami wjechania w teren. Natomiast charakterystyka pracy fałki, więc kręci się bardzo nisko, tej mocy nie czuć, ale jakby na liczniku widzicie, że prędkość się pojawia. Troszkę mocy ma gdzieś tam z dołu, żeby zamienić kołem w piachu, więc wydaje mi się, że będzie całkiem fajnym motocyklem, chociaż no nie do wygłupów na pewno, tylko właśnie pierwszy chyba taki chiński pojazd, który mm, pozwoli naprawdę na komfortową jazdę w trasie z dużymi prędkościami, z dużym zapasem mocy. Na pewno w porównaniu do C tysiąc dwa T. Chyba tak? Tak, C, Cruiser tysiąc dwa T. I jest jedna rzecz wprowadzona, która bardzo mnie cieszy, czyli zamontowali tutaj kontrolę trakcji, która przy tej mocy i przy tym momencie faktycznie się przydaje, ponieważ jeśli oglądaliście test Cruisera, to on bez kontroli trakcji potrafił tyłkiem zamiatać. <laughs> A tutaj w takim nadwoziu. No i w ogóle a propos, właśnie, nadwozie. Pierwsze wrażenia są takie, on nie jest jakiś wybitnie super, ale wszystko jest zmontowane tak, na najwyższym poziomie. Po prostu Chińczycy nauczyli się. Ewidentnie widać, że dbają o to, żeby to była marka premium, bo to jest odłam jakby, najprościej rzecz ujmując, odłam Keewaya i widać, że zależy im na tym, żeby to nie było może ekstrawaganckie, żeby było jakoś wybitnie wypasione, jeśli chodzi o aspekty wyposażenia bajerów często zbędnych. Tu wszystko ma działać i po prostu dawać najzwyczajniej w świecie frajdę z jazdy. Ogromna zębatka z tyłu. Tutaj chłopaki się śmieli, że to jest główny powód jakby ceny tego sprzętu. Ja wiem, pięćdziesiąt trzy zęby, to nie jest wcale tak dużo. Długi faktycznie jest ten wahacz. To jest chyba aluminium.
Nie pomaluję!
Silniczek no, znany mi jest, ale chyba trochę mapa troszkę jest zmieniona, troszkę inaczej on pracuje. Sprzęgło hydrauliczne, fajnie. Mole, które ładnie są pospawane, nawet ładnie to wystaje. Dość filigranowo wyglądają do tej masy pojazdu, ale co trzeba osłonią. Mamy ameliniową osłonę pod silnikiem.
Nie pomyliłeś.
Tutaj na mimośrodzie składaną, tudzież regulowaną nóżkę, plus jeszcze na śrubie rzymskiej, która jest nierówno wkręcona, nieważne, nie, nie czepiać się. J jeden, czy tam jak one tam się czytają, nigdy tego nie wiem. Hamulce, jakiś tam odłam Brembo, czterotłoczkowe, radialne, podwójne. Hamowania tutaj nie brakuje, felgi już dobrze nam znane, szprychowe, czujniki ciśnienia w kołach. Nie da się na pewno uniknąć porównania do Suzuki V-Stroma dziesięć pięćdziesiąt i faktycznie temu jest najbliżej. Wręcz powiedziałbym jest, no nie identycznie, ale czuć ten feeling. Natomiast widzę, że podchwycili też i błędy albo rzeczy, które mi się osobiście nie podobają. Na przykład zobaczcie tutaj, gniazdo ładowania U S B, U S B C, super. Z drugiej strony mamy zwykłe dwanaście wolt, ale umieszczone w takim miejscu, że w trakcie deszczu nie chciałbym mieć tutaj podłączonego kabla, bo szyba go nie do końca zasłania. Swoją drogą szyba regulowana i płynnie, ładnie to wszystko chodzi. Osprzęt. Mamy regulowany zawias na przodzie. Oj, gimbal głupieje troszkę. Jest regulowany, jest z tyłu regulacja i mamy interfejs, który nie jest jakoś wybitny, że tak powiem. Co tu dużo mówić, ale jest ładny, po prostu nie jest przesadzony. Nie ma jakichś głupich grafik, które wyglądałyby źle. Podoba mi się to, że no teraz na wyłączonym silniku nie jestem w stanie tego włączyć, ale mamy grzanie manetek, grzanie siedzenia i ono jest trzystopniowe, także spoko. Tutaj mamy przycisk od zmiany trybów jazdy, Standard, Sport, Rainy, Offroad. Offroad wyłącza nam A B S i kontrolę trakcji. A B S niestety wyłącza na dwa koła. Szkoda, przy tej masie pojazdu chciałbym, żeby działał mi z przodu A B S, a z tyłu tylko był wyłączony. No ale cóż, tak jak mówiłem, tu jest takie podstawowe wyposażenie, które ma najzwyczajniej w świecie działać i ma działać poprawnie, ale bez żadnej ekstrawagancji. Więc mamy kilka trybów jazdy, żeby dostosować. Mamy standard, taki spokojniejszy, mamy sport, taki Rain, który dzisiaj zaraz wykorzystam, bo właśnie pada, dlatego się schowałem w krzaki. Niestety nie da się przyłączać trybów jazdy w trakcie jazdy. A teraz sprawdzimy sobie Rain. O matko. No wygląda to dobrze, co tu dużo mówić. Kurczę, nawet te plastikowe e, handbary. Widzicie, że całą kierownicą ruszam, a one się nie ruszają. To nie jest takie do końca oczywiste, bo na przykład w Wodżu te handbary są plastikowe, ale są strasznie takie, no słabe, co tu dużo mówić. A! I najważniejsza rzecz z perspektywy dwumetrowców, którzy mnie oglądają. Tak, to jest maszyna, którą zdecydowanie możemy mm, rozważać w zakupie. No kwestia oczywiście jak reszta będzie, jak to będzie na dłuższą metę działało, bo teraz mówię Wam tylko i wyłącznie o czystych pierwszych wrażeniach. Nie powiem o jego wadach, nie powiem dokładnie o jego zaletach. Mogę Wam wymienić cechy, które zauważyłem, jak na przykład te kocie oczka. <laughs> Nie ma tu żadnych kamer, nie ma niczego takiego, no ale mówię, plastiki, wszystko jest naprawdę bardzo ładnie spasowane, nic nie brzęczy. To też jest taka rzecz, która nie jest standardem. dziesięć load, dziesięć kilogramów max load, zazwyczaj jest pięć kilogramów. Ciekawy jestem, jakie ma obciążenie maksymalne, bo w większości chińskich pojazdów to jest zazwyczaj do stu sześćdziesięciu kilogramów. Zakładam się, że ten ma raczej bliżej stu osiemdziesięciu. Niby nieduża różnica, ale zmienia to dużo, natomiast wydaje mi się, że te masy są spowodowane normami, a nie koniecznie realną jego możliwością nośnością. Może by tak jeszcze Wam dźwięk silnika pokazać, co? Jak mówiłem, jako tako, tak po japońsku. Szału nie ma, tyłka nie urywa, ale słychać go i jest dość e, poważnie. Wydech ogólnie bardzo ładny, jest wykonany i ten napis Morbidelli. Wszędzie, gdzie się da, wsadzają te swoje loga, żebyście, broń Boże, nie zapomnieli, co żeście kupili. Przy okazji e, Motorland ma Niu, co zresztą teraz zobaczycie. Korzystając z takich dni otwartych, mogę sobie skorzystać, wziąć motocykl dowolny do jazdy i sprawdzić taki, którego normalnie pewnie bym do jazdy nie wziął. Tym oto sposobem wylądowałem na e, największym prawdopodobnie elektryku e, z takich ala sto dwadzieścia pięć, na którym się mieszczę i to wyjątkowo wygodnie, dlatego on przykuł moją uwagę już jak zabierałem poprzednią maszynę od tego importera i powiem Wam, że jest naprawdę bardzo ciekawie. Wygląda, powiedzmy, że prawie jak normalny motocykl. Z takimi fajnymi wstawkami, które ciekaw jestem, czy są homologowane, tak jak na przykład w Wodżu sto dwadzieścia pięć, a teraz akurat ten pasek tutaj jest taki wyblaknięty, jak się jedziemy, on lepiej świeci. Tutaj podobno też coś tam się świeci.
W ogóle mamy tu dostęp do, proszę Was bardzo, baterii. I o, gniazdo ładowania niezakryte. Zaraz spadnie deszcz i będzie zalane. Tutaj coś przechodzi. Eee, nie, tutaj nie widzę. A nie, jest światełko, patrzcie, proszę bardzo. Czyli przy otwarciu. Aha, okej. Pisk czy do mnie, coś tam się dzieje z nim, em, rzeczy niestworzone, których nie do końca jeszcze ogarniam. W ogóle jest on zrobiony bardzo e, specyficznie. Po pierwsze, zobaczcie zawieszenie z tyłu. Ten banan charakterystyczny, który powoduje inne przeniesienie mocy. I tak, a, nie będę wchodził w szczegóły. Centralny e, amor z tyłu, Pirelli Diablo Rosso. Czaicie to? Diablo Rosso, coś co jest zakładane standardowo na jakieś maszyny torowe wręcz bym powiedział. Jest na elektryku, który jest ekwiwalentem sto dwudziestki piątki, na którym widzę, że ktoś tam się już wyłożył, ale dlaczego do tego do zaraz dojdziemy. Bardzo ładne oświetlenie, taki, kurczę, nie wiem jak go określić, <laughs> bo wygląda, no jest nietuzinkowy. Widać, że to elektryk, ale z drugiej strony siedzisz i zachowujesz się na tym jak na normalnym motocyklu. Klamki, co prawda hamulca są e, tylko w rączkach. Tutaj oczywiście mamy tylko i wyłącznie sety, więc jak na skuterku się jeździ, ale zobaczcie na to. Czterotłoczkowy zacisk Brembo z tarczą tak na oko trzysta dwadzieścia milimetrów. I powiem Wam, że byłem wysoce zaskoczony skutecznością hamulca nawet na takiej nawierzchni jak tutaj. Jest oczywiście A B S, jest kontrola trakcji, która właśnie na takiej nawierzchni nie pozwoliła mi wykorzystać czegoś, czego się nie spodziewałem. A, dobra, condition not met, ponieważ jest na nóżce bocznej, co nam oczywiście wyświetla. W ogóle ten ekran jest bardzo fajny, wszystkie jakieś informacje z, o spalaniu, tudzież zużyciu prądu, o prędkości, o dystansie, jaki przejechałem, czasie, jaki przejechałem, od włączenia oczywiście, ile zostało mi na baterii do zrobienia jeszcze. Mamy osiemdziesiąt cztery procent, siedemdziesiąt siedem kilometrów. Mam nadzieję, że jest to informacja, która faktycznie ma coś związanego z realnymi sytuacjami. Mamy tryby Dynamic, Economy i Sport. Ekonomika nie ruszałem, dynamika też nie jechałem w sporcie. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że jest troszkę słabszy od mojego Romecika X D V, a przynajmniej takie mam odczucia. Natomiast jeszcze muszę go wziąć gdzieś tutaj na asfalt i to najlepiej nagrać, ponieważ ma coś takiego jak launch control. Zostaniemy w sporcie. Od zera do ilu tam się rozpędzę? trzy, dwa, jeden. Dobra, ja już chyba czuję różnicę i teraz tutaj magiczny przycisk Launch control, hold the brake, cyk, full throttle, release brake to go. Ok, no to trzy, dwa, jeden, go! O tak!
To jest, ten launch control to jest bardziej taki curse, e, dla tego motocykla. Zaskakująco ładnie się prowadzi. Składa się w zakręty. Jest ślisko jak cholera, bo popadało, ale te gumy Pirelli, e, Diablo Corso zdecydowanie, e, przemawiają do mnie. E, jest czego się trzymać. Jest kamerka do robienia zdjęć. E, kierunkowskazy fajnie świecą i robią pik-pik. Także e, najważniejsza rzecz, wsiadając na niego, prowadząc go, nie czujecie za bardzo masy tego pojazdu, mimo że akumulatory są stosunkowo wysoko. Ja wiem, że elektryki to nie są maszyny, którymi wszyscy, na które wszyscy przychylnie patrzą, ale mam to gdzieś. Frajda z jazdy tymi motocyklami jest fajna i co najistotniejsze w elektrykach, to nie jest przyszłość. Okej, z tym się zgodzę. Są dyskusyjne, jeśli chodzi o ekologię, ekonomię jazdy. Tutaj się zgodzę w stu procentach. Jedno trzeba im przyznać. Technologia, którą mają w sobie zawartą, chociażby ten ekran, właśnie ten launch control i tak dalej, i tak dalej, to są rzeczy, które normalnie pojawiają się albo w szalenie drogich maszynach, albo wcale ich nie mamy. A to przesuwa jakby tą granicę, bo mamy teoretycznie sto dwadzieścia pięć z takimi bajerami, których próżno szukać w konwencjonalnych motocyklach spalinowych. Więc te elektryki nie są złe. To jest przystanek w drodze do czegoś nowego, ale ciekawy przystanek, ciekawa alternatywa, która moim osobistym zdaniem sprawdza się w takim codziennym życiu, ale jako jedyny motocykl, no to już troszkę nie bardzo. O, o tego mnie prosiliście, Keeway X-Lite, żeby się o nim wypowiedzieć. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest sens się jakoś specjalnie na nim wypowiadać. Keeway to sprawdzona marka, która od lat pokazuje, że po prostu potrafią robić fajne motocykle. Ładne tutaj detale widzę, ta lampa, silniczek, jakaś pochodna C B sto dwadzieścia pięć, jak widać, ale standardowo zmieniona po, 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 po Keewayowemu. Gniazdo ładowania, nawet dwa U S B C i, i zwykłe U S B A, bardzo fajnie. Stacyjka w śmiesznym miejscu zrobiona. No nie jest to duży motocykl, ale muszę przyznać, że a, nie mam szerokiego kąta w tym momencie. E, nawet jestem w stanie na tym wygodnie się usadowić. To dobry, dobry znak. Największy mankament moim zdaniem X-Lite'a to właśnie, znaczy mankament. Plus jest taki, że ma niezawodny prosty silnik. Minus jest taki, że zawsze sto dwudziestkopiątkowcy chcą czegoś więcej i na przykład tego piętnastokonnego, tak jak w Q J Motor. No, to też jest ciekawa maszyna, chociaż szczerze mówiąc, jak tak patrzę, jak stoją obok siebie, ja rozumiem e, oczywiście, o co tu chodzi, bo cena jest bardzo podobna. Ech, nie wiem, ten chrom tutaj troszkę tandetniej wygląda, ta czarna obwódka trochę tak sprawia takie lepsze wrażenie.
Wydaje mi się, że proporcje ma lepsze X-Lite niż Q J i ten napis Q J Motor mi tutaj jakoś nie leży, ewidentnie. A tak to no przyzwoity motocykl, chociaż stosunkowo mały. sto dwadzieścia pięć w nadwoziu Sporta, S R K sto dwadzieścia pięć R. Na pewno nie jest to duża maszyna, nie ma co tutaj się oszukiwać, ale fajnie, że ta grupa też się pojawia, sensownie wyceniona, ponieważ no, jest taki moment w sumie, gdzie niewiele tych motocykli ścigaczy da się kupić. Znaczy mówię o tych budżetowych bardziej markach, a te, które były dostępne, umówmy się, były z tak słabymi silnikami, że nie nadawały się jakoś specjalnie. Znaczy, wygląd nie szedł w parze z, z osiągami, aby się chciało, żeby ta taka wersja obudowana takim ścigaczem była e, i też jakieś tam emocje dawała w trakcie jazdy. Tutaj te piętnastokonne silniczki są dość żwawe i na pewno lepiej będą pasowały do takiego sprzętu. Fajne jest to, że jest tu i wyświetlacz e, jakiś taki bardziej konkretny, przypuszczam, że z jakąś tam aplikacją mobilną, oczywiście U S B C. Fajnie umieszczone te, te dwa porty są. W dobrym miejscu tu jest schowane za owiewką. Przyciski dość tam znane, ale właśnie z manipulatorem, także tutaj coś więcej na tym wyświetlaczu pewnie będzie się pokazywało. No i to jest oczywiście w sumie największa ciekawostka, zagwozdka i fajny sprzęcior. Q J Motor, takie ładne logo dalej na wydechu. Ogólnie patrząc na ten motocykl, nie ma lipy, wygląda to naprawdę dobrze. Um, wszystkie te przytłoczenia, znaczy może też wygląda dobrze, bo widać tutaj pewne inspiracje do różnych innych maszyn. O, kurczę, patrzcie na to. Kluczyk do otwierania siedzenia, ale zakrywany klapką. A? Pomyśleli. Taka mała rzecz, a jednak cieszy. Cztery cylindry, tam jest chyba sto koni? Dobrze pamiętam? Chyba tak. Fajny wyświetlacz, niestety nie mam kluczyków i nie dostanę kluczyków. Wersja testowa, którą chciałem porwać, jest niedostępna na dzień dzisiejszy. Miała tam jakąś kolizję na, na torze, więc, więc no niestety no nie da rady w tym momencie nawet go odpalić i pokazać, jak on świeci. Co na pewno, nie ma lipy, hamulec Brembo, łącznie z pompą Brembo. E, powiem Wam, że Q J Motor Race Replica, no coś tam oni się ścigają, ale chyba nie konkretnie motocyklem Q J-a w zawodach. Dla dziecka ścigacz i dla taty ścigacz. Tu już mamy Ram R, <laughs> kolejny jakiś, e, jakiś system. Te lotki, nie wiem, co one tutaj na pewno coś dają, ale wyglądają bardzo zadziornie. Lampy podwójne L E D, fajny pasek tutaj, miejsce na kamerę, to też jest dla mnie zabawne. Mm, gniazda ładowania oczywiście podwójne, no bo jak żeby było, mogło być inaczej. Spoko, spoko maszyna i wbrew pozorom, ja nie bardzo lubię sporty, Ale powiem Wam, że tutaj geometria jest taka dość, bym powiedział, przystępna dla dużego człowieka, co się nieczęsto zdarza. Fajnie, ale z, z kilku opinii, które słyszałem, to jest taki bardziej w touring wpadający motocykl niż w sport, także może to dlatego stąd to wynika. T R K, motocykl, który lubię, mam do niego sentyment dość duży. Tutaj w X-ie, tam siedemset, motocykl, który Wam pokazywałem. Trzykołowe Kymco, no takie idealne na warunki pogodowe dzisiejsze, bo znowu zaczyna kropić. Jest tu kilka maszyn, które jeszcze bym chciał Wam pokazać, nagrać i e, ogarnąć, ale to jeszcze wkrótce. Na pewno dużo się pojawi jeszcze z marką Q J Motor, ponieważ wiem, że tutaj się szykuje bardzo dużo ciekawych nowości z, z tego motocykla, chociażby pokazywano ostatnio pięćset pięćdziesiąt S X, który na przyszły rok będzie dostępny jako sześćset. Nie wiem do końca, w jakim czasie on się pojawi na polskim rynku, ale wiem, że na pewno będzie właśnie silnik zmieniony. No jak to Chińczycy pokazują, że bardzo szybko nadrabiają, bardzo szybko wprowadzają kolejne te modele, pokazują te pierwsze wersje i zaraz się zmieniają i wchodzą coraz to nowsze modele poprawione. Nie wiem, dlaczego, dlaczego nie od razu poczekać i wprowadzić model finalnie ten, ten lepszy, wiecie, z większą pojemnością, tylko zdecydowali się na wprowadzenie na tak naprawdę pół roku pięćset pięćdziesiąt. Widać, jest w tym jakiś sens i logika. Dla mnie, jako człowieka, który to pokazuje, recenzuje, ma to sens o tyle, że po prostu widzę te zmiany, które następują w tym i mogę takie zmiany Wam powytykać, tudzież powskazywać. Tak, to będzie lepsze słowo. No, dobra, no tyle tak naprawdę takiego, takiej szybkiej relacji z Motorlandu, gdzie te wszystkie motocykle mogłem sobie na spokojnie przejrzeć. Szkoda tylko, że pogoda nie dopisała, pojeździłbym więcej, więcej byłoby przybitek, a tak to tak bardzo na szybko to, co chciałem w pierwszej kolejności ogarnąć, ogarnąłem i tyle. Uciekam. Dzięki za oglądanie. Do następnego.
Give me what I'm looking for.